Musi być wolno. Te deski. Rodziców prosimy, żeby dzieci zabrali do siebie. Tutaj ma być wolne. Przez to telebim będzie lepiej działał i będą niespodzianki. Także ta tańcbina wolno. Nie tańcujemy. Do zabawy, do tańca. Po całym koncercie będzie grał zespół. Będziecie się mogli bawić po części kulminacyjnej i tyle informacji od organizatorów. Także wszystkie dzieci prosimy.
Ja? A ty chcesz zapedzieć?
Słuchajcie, oni wam za chwilę wszystko opowiedzą. Czyli dziesięć lat swojego istnienia, działalności. Przed wami Pruszkowskie Echo, czyli Proskauer Echo!
Dziękujemy wam! A ta piosenka towarzyszyła nam prawie od początku.
Jakbyś się miał dziś ożenić, to bym wybrał cię. Tyś je najfajniejszą dziołcha na całym świecie.
Wiesz, ty mi się też podobasz, muszę powiedzieć ci, tyś już dawno serce ukradł mi. Jakbym się dziś miała wydać, to bym wziął cię. Tyś się najfajniejszy synek na całym świecie.
Wiesz, ty mi się też podobasz, muszę powiedzieć ci, tyś już dawno serce skradła mi. To co mum, to ci dum, choć niewiele tego mum, ino chcę miłość twa do końca tego świata. To co mum, to ci dum, choć niewiele tego mum, ino chcę miłość twa do końca tego świata. Jakbyś się miał dziś ożenić, to bym wybrał cię. Tyś się najfajniejszą dziołcha na całym świecie.
Wiesz, ty mi się też podobasz, muszę powiedzieć ci, tyś już dawno serce ukradł mi.
Serce już mi drży, ino na ta myśl, że niedługo będziesz moja aż do końca mego życia. Obiecuję ci, że postaram się, by nam razem żyć nie było źle.
Ale sam smutno, nie, Norbert, powiedz. Są jeszcze tutaj!
Jakbyś się miał dziś ożenić, to bym wybrał cię. Tyś się najfajniejszą dziołcha na całym świecie.
Wiesz, ty mi się też podobasz, muszę powiedzieć ci, tyś już dawno serce ukradł mi.
To co mum, to ci dum, choć niewiele tego mum, ino chca miłość twa do końca tego świata. To co mum, to ci dum, choć niewiele tego mum, ino chca miłość twa do końca tego świata. Jakbych się dziś miała wydać, to bym wziął cię. Tyś je najfajniejszy synek na całym świecie. Wiesz, ty mi się też podobasz, muszę powiedzieć ci, tyś już dawno serce skradła mi. Serce już mi drży, ino na ta myśl, że niedługo będziesz moja aż do końca mego życia. Obiecuję ci, że postaram się, by nam razem żyć nie było źle.
I wesele!
I rączki do góry, klaszczemy wszyscy!
Działki Pruszków!
Jakbyś się miał dziś ożenić, to bych wybrał cię. Tyś się najfajniejsza dziołcha na całym świecie. Wiesz, ty mi się też podobasz, muszę powiedzieć ci, tyś już dawno serce ukradł mi.
Wielkie brawa, Proskauer Echo!
To była piosenka, o ile pamiętacie dobrze, każdy koncert, który my rozpoczynali, rozpoczynali my właśnie w ten sposób i dzisiaj my właśnie chcieli...
Ale Norbert, gdzieś dopiero od siedmiu lat, bo dziesięć lat temu...
Nie. dziesięć lat temu właśnie ta piosenka,
którą teraz usłyszycie.
Po raz pierwszy po siedmioletniej przerwie, nie te głosy już, nie ten wiek, ale spróbujemy dla...
Ale ta forma, ale ta forma, kondycja fizyczna jeszcze pozostała.
Ja, to nie ty będziesz oceniał.
Nie, nie.
Santa Maria de la Montaña!
Myślę, że ją pamiętacie, tą piosenką zaczynali my.
Szczególnie ci pierwsi panowie.
Ja.
Auf dem Berg dunkel wird und sich ein Mensch dort verliert, dann beten allen Tal hilf uns auch dieses Mal. Führe in Wieder nach Haus, schick einen Engel voraus. Santa Maria, breit deine Arme aus. Santa Maria della Montagna, du steh uns bei. Santa Maria, Santa Maria, du mach uns frei. Santa Maria della Montagna, hier ist dein Land, wir sind in deiner Hand. Wenn Sturm die Sterne vergillt, wenn sich kein Traum mehr erfüllt, dann stehen Rosen im Tal vor deinem Bild. Santa Maria della Montagna, du steh uns bei. Santa Maria, Santa Maria, du mach uns frei. Santa Maria della Montagna, hier ist dein Land, wir sind in deiner Hand. Santa Maria della Montagna, führ uns zum Licht. Santa Maria, Santa Maria, wir brauchen dich. Santa Maria della Montagna, halt deine Hand über das schöne Land. Santa Maria della Montagna, führ uns zum Licht. Santa Maria, Santa Maria, wir brauchen dich. Santa Maria della Montagna, halt deine Hand über das schöne
Wielkie brawa, wielkie brawa, Proskauer Echo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
To była Santa Maria della Montagna, towarzyszyła nam już od pierwszych chwil zespołu Proske Echo. E, jak pamiętacie, zaczęliśmy śpiewać głównie, przede wszystkim po niemiecku i e, były to piosenki religijne, piosenki kościelne i taką Santa Maria della Montagna wpadła nam zaraz jako pierwszą w ucho.
Ale za niedługo przyszła i ta.
Ja, ta była po niej.
A jaką?
Aha, to była taką, gdzie my przyszli dziewko do przodu, pamiętacie? Jo i Heniek są z przodku. Uwaga. I ręce do góry!
Hej, ludziska, powiem wam, śląskie ciołchy gryfne są. Rejzy gitar i cyla też. Wszystkie są fajne, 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 fajne. Lubią ważyć byle co. Jedz to łące, lubią to. Sprzątać przez ludzki dzień. Wszystkie są happy, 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 happy. Śląskie dziołchy, wierzcie nam, to że miączki fertig są i wszyscy! Alleluja, alleluja. To taką dziołcha w życiu miał, nie będzie więcej innej chciał. Alleluja, alleluja. Weź se za żona Ślązoczka. Alleluja. Jak już jedna chyci cię, weź się pozór, będzie źle. Łoży z taką ino się, a będziesz biedny, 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 biedny. Ale hopy, to był żart. Śląskie dziołchy są brzegu wart. I wszyscy śpiewamy. Alleluja, alleluja. To taką dziołcha w życiu miał, nie będzie więcej innej chciał. I wszyscy! Alleluja, alleluja. Weź se za żona Ślązoczka. Alleluja.
Ślōnskie dziołchy? Wierzcie no, do żynioczki fertig sōm. Alleluja, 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 alleluja. Kto takõ dziołcha w życiu mioł, niy bãdzie wiyncej innej chcioł. Alleluja, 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 alleluja. Weź se za żōna Ślōnzoczka. Alleluja, alleluja, alle, alleluja. Ja!
<laughs> Dziękujemy! Dziękujemy wam serdecznie.
Proskauer Echo, słuchejcie, ôni jeszcze do was przidōm, ôni przidōm do was. Ôni muszōm teroz iść trocha se dychnōńć. Jest tak czy niy? Niy słysza, jest tak czy niy? Dejcie im sie trocha dychnōńć, troszeczka e, wody se łyknōm i za chwila przidōm do was. Słuchejcie, przed chwilōm żech głosił konkurs właśnie wiadomości o Proskauer Echo. Trocha mi blenduje, nic nie widzę, ale czy są jakie osoby, które chcą odpowiedzieć na dwa pytania o Proskauer Echo, czyli o pruszkowskim Echo? Czy są, czy nie? Kero osoba chętno, zaproszą do mnie tu. Dziołcha idzie? Cicho, idzie ktoś do mnie. Cześć, jak masz na imię?
Sabina.
Sabina, czekaj, ja ci dam mikrofon. Tak, odpowiesz mi na pytanie?
Co?
Na pewno? Poklaskajcie Sabinie. Słuchaj, pierwsze pytanie jest takie. Po polsku jest popielniczka, a po śląsku jak będzie?
Aschenbecher.
Tak głośniej.
Aschenbecher.
Zgodła czy nie? Na pewno?
Dwie nowe. I zaczynamy!
Są dwie nowe. Dwie nowe piosenki.
Wszyscy są gotowi?
To bądźcie pogodni!
I, i raz!
Rączki do góry, klaskamy!
Hej! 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 Hej!
Pogodnym być, ze wszystkimi w zgodzie żyć. Życie nasze przeca takie krótkie jest. Schowaj w kąt smutki swe i uśmiechaj dumnie się. Życie nasze przeca takie fajne jest.
Czŏrne chmury, czasem deszcz padoł nōm przez cały dziyń.
To nic, ty sie uśmiechej. Kiedy sie po burzy zaś nōm wylezie słōńce kaś, bo tak już w życiu je. Nie ma jak pogodnym być, ze wszystkimi w zgodzie żyć. Życie nasze przeca takie krótkie jest. Schowaj w kąt smutki swe i uśmiechaj dumnie się. Życie nasze przeca takie fajne jest.
Rŏz pod gōrka idzie nōm, rŏz zaś z gōrki leci nōm.
Czamu, mie sie niy pytej. Jŏ ci rada dobro dōm, żebyś nigdy niy bōł sōm. Zawsze uśmiechej sie. Nie ma jak pogodnym być, ze wszystkimi w zgodzie żyć. Życie nasze przeca takie krótkie jest. Schowaj w kąt smutki swe i uśmiechaj dumnie się. Życie nasze przeca takie fajne jest.
Bajkōm niy jest życie twe, niy powtórzysz go, niy.
Zawsze pamiyntej o tym. Dziel radości, smutki swe i często uśmiechaj się. Zaraz nie przejmuj się. Nie! Nie ma jak pogodnym być, ze wszystkimi w zgodzie żyć.
I klaskamy!
Życie nasze przeca takie krótkie jest. Schowaj w kąt smutki swe i uśmiechaj dumnie się. Życie nasze przeca takie fajne jest.
I wysoko ręce unosimy, uwaga, i...
La, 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 la. Życie nasze przeca takie fajne jest.
Życie nasze,
życie nasze przeca takie fajne jest.
Ja! Życie nasze jest przeca fajne i tym bardziej fajniejsze jest bez deszczu. Padoł jeszcze na wŏs? Bo tam było czŏrne chmury, czasem deszcz padoł nōm przez cały dziyń.
Ale za to luft jest fajny.
Ja, nōm ino padało chwila i ci, co już poszli do dōm, trudno. Wyście tu jeszcze sōm, bo my was niy widzymy.
Ja, trochę sōm. Ja.
Drugŏ premierowa piosenka dzisiaj, Marku, jest ô mamie. To już jest chyba piętnastŏ, dwudziestŏ, trzydziestŏ, ale tych piosenek nigdy nie jest za dużo, a w naszym wykonaniu to już jest drugŏ.
Właśnie, do mam nigdy piosenek nie jest za dużo. Jŏ ida porzōndek na dōł robić.
Dziękuję ci, mamo.
Szybko upływało nōm życie, szybko przemijoł nōm czas. Ty, mamo, wiysz to nojlepij, kiedy tak patrzysz na nŏs. Jeszcze niedŏwno w beciku na rynkach nosiłaś mie. Teraz w tym samym beciku piastujesz już wnuki twe. Dziękuję ci, mamo, za to wszystko, co dałaś mi, za miłość i radość i szczęśliwe dzieciństwa dni. Dziękuję ci, mamo, i dziękować bada dur za rodzinny dom, spokojny kąt i za fryd. Mamo, ty byłaś dur przy mie i kołysałaś do snu. Ty wysłuchałaś mych żalów i całowałaś me łzy. Ty podawałaś mi ręce, do serca tuliłaś mie. Uczyłaś poznawać życie, to wszystko w pamięci mej je. Dziękuję ci, mamo, za to wszystko, co dałaś mi, za miłość i radość i szczęśliwe dzieciństwa dni. Dziękuję ci, mamo, i dziękować bada dur za rodzinny dom, spokojny kąt i za fryd. Dziękuję ci, mamo.
Dziękuję ci, mamo, i dziękować bana dōm za rodzinny dōm, spokojny kąt i za chleb. Za rodzinny dōm, spokojny kąt i za chleb.
Dziękujemy wam!
Wielkie brawa.
Dziękujemy.
Proskauer Echo.
Dzięki!
Witam was pięknie, roztomili, bo bardzo licznie my tu przybyli. Bo do nas zagrał zaś od nowa nasz dobry zespół Echo z Prószkowa. Wielkie brawa.
Tyś to fajnie ułożył.
Do nas...
Ty, a my co?
A my nie zasłużyli, ja wiedział.
Ja, ja.
Chwila, chwila.
Słuchaj, jutro ubieramy klejdy, drugie lody zapuszczamy.
Nie. Nie, ja się, ja się gwóźdź przybija, pożyczysz mi na jeden weekend. Hubert, bez się to zmienić.
I uwaga, uwaga, kolejna złota płyta.
Zrobimy...
Patrz, chciał się z nią podzielić. Henryk Lakwa.
O, ty też możesz.
No!
To, to dla mnie teraz.
Słyszę, on jest pod wrażeniem.
Następnych dziesięciu lat.
Kuślik jeszcze, o.
I do kolejnego zespołu złoto płyta Norme, Ro, Norbert Rash.
O!
Norbert, wielkie brawa! Wielkie brawa! I jeszcze jedna złota płyta. Hubert Pelka!
Gazeta.
Jeszcze, jeszcze na, na, na Huberta.
Staszek! Proszę nagrywać! Chodź nagrywać!
Hubert, chodź tu szybko. Chodź.
Wielkie brawa. I uwaga, ta tancbina musi być pusto teraz. Widzicie, co się za chwilę będzie robił. Wszystkie dzieci, dorośli odchodzą metr za syna. Wszyscy. To jest początek, dzieci. Widzicie, co się robi. To są petardy. Odchodzimy metr. Rodzice pilnują dorosłych. I teraz jest dwie minuty do paparazzi. Dwie minuty do paparazzi. I zapraszam zespół Proskauer Echo, szefem firmy Promus.